Jak często analizujemy utratę wartości środków trwałych? Problem z tą analizą polega na tym, że często ją pomijamy. Zakładamy, że nie ma mowy o utracie wartości, bo przecież aktywa coś wypracowują. Zazwyczaj dlatego nie analizuje się przesłanek wystąpienia utraty wartości, mimo iż jest to wymagane przez standardy rachunkowości. Moduł dwadzieścia cztery Easy Audit Utrata wartości opracowaliśmy nie tylko dla osób, które nie mają zbytnio pojęcia, jak do tematu podejść, ale także dla tych, którzy chcą ustalić, czy w ogóle konieczne są dokładne wyliczenia i testy na utratę wartości. Samodzielnie i z łatwością dokonają analizy przesłanek utraty wartości przy pomocy naszego serwisu.
Z pomocą dwadzieścia cztery Easy Audit analiza przesłanek utraty wartości zajmuje nam teraz zaledwie kilka minut. Samodzielnie przejdziemy przez cały test, a na końcu dowiemy się, co powinniśmy zrobić z tematem dalej.
Dokumentacja, którą możemy pobrać z dwadzieścia cztery Easy Audit po zakończeniu testu, jest świetnym potwierdzeniem przeprowadzenia analizy przesłanek utraty wartości i możemy ją ująć w dokumentacji księgowej.